Siema YouTube, wracam do Was z nowym filmem, a dzisiaj mamy cały dzień jedzenia na masie 4800 kalorii dokładnie. Pokażę Wam, co jem, jakich produktów używam. Zazwyczaj u mnie są to praktycznie jedne i te same produkty, tylko zmieniam rotację. I zaczniemy sobie dzisiaj od drugiego posiłku, bo pierwszy i drugi jest taki sam. I po drugim posiłku jedziemy na trening nóg. Przyjeżdża do mnie podopieczny, jedziemy dzisiaj zobaczyć nową siłownię w Opolu. Także zabiorę Was, zrobimy jakieś przebitki. Później wrócimy, pokażę Wam potreningowy, całą suplementację, jak to wygląda. Także co, idziemy robić posiłek numer 2, czyli mój przedtreningowy i będziemy się łapać w przygotowaniu. Dobra, przed posiłkiem zaczniemy sobie od suplementacji porannej, której Wam nie miałem okazji pokazać, bo jem to na trzo przed pierwszym posiłkiem. Później pokażę Wam, co leci przed treningiem, w trakcie treningu oraz po treningu. Także tak, z samego rana na czczo przyjmuję NAC, maślan sodu, omega-3, berberyna, D3K2, ostroprest, do tego kurkuma i chrom. Chrom leci również do posiłku numer 3 i numer 5. Oraz wieczorna suplementacja jest jeszcze raz jedno i to samo. Do tego dochodzi melatonina oraz ashwagandha. Jeśli chodzi o posiłek, mówimy o suplementacji przed treningiem. U mnie wlatuje 10 gram kreatyny, jakaś przetreningówka lub cytrulina, EAA oraz 40 gramów dekstrozy przed treningiem. W trakcie treningu leci 20 gramów EAA i 60 gramów dekstrozy, czyli łącznie mamy tak jakby w okolicach treningu 100 gramów dekstrozy oraz potreningowo 50 gramów izolatu i 50 gramów węglowodanów również dekstrozy. Więc co, możemy się brać za przygotowywanie posiłku przedtreningowego, a zaczniemy sobie od 200 gramów piersi z indyka, 100 gram ryżu jaśminowego i do tego będzie banan i masło orzechowe. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Biorę się za gotowanko. Dobra, póki robimy sobie tutaj jedzonko, chciałem Wam pokazać troszkę produktów, jakich stosuję. Praktycznie tutaj co mam, to wszystko, co korzystam. Jedynie co rotuję sobie produktami i posiłkami, ale mniej więcej tak to się wygląda i tak to się prezentuje. Z czego tak? Jeśli chodzi o produkty węglowodanowe, wafle jakieś kukurydziane, placki tortilli, kleik ryżowy, chleb tostowy pełnoziarnisty. Jeśli chodzi o warzyw, to bardzo pieczarki ostatnimi czasy mi posmakowały, także wlatują praktycznie do 2-3 posiłków dziennie. Kapusta kiszona, owoce, no wiadomo, jakieś maliny, truskawki, borówki, zależy co tam jest. Ryż jaśminowy, jakiś makaron, ale tutaj nie wyciągałem, płatki ryżowe, Zaś jeśli chodzi o produkty białkowe, to jest to zazwyczaj potreningowo, zawsze wlatuje dorsz, jakoś przez szybsze przyswajanie, bardzo dobrze to toleruję. Pierś z kurczaka, pierś z indyka, do tego jakieś wołowiny, nie wołowiny. Także to praktycznie są całe moje produkty. Zaś potreningowo jeszcze bardzo lubię sobie wrzucić cukry proste, jakie na przykład płatki śniadaniowe. Zawsze patrzę sobie tylko, żeby nie było tam powyżej 5 gramów tłuszczu w 100 gramach, gdyż potreningowo unikam tłuszczów. A jeśli też dużo ludzi pyta o przyprawy, nie używam mieszanek przypraw, używam wszystko z osobna i głównie każde mięsa, wszystko używam tego samego, czyli sól, pieprz, przepraszam, sól, czosnek, majeranku zazwyczaj mało, ale zioła prowansalskie, chili, pieprz cayenne, pieprz, sól, no i kurkuma tam jeszcze też wlatuje. Także tak, a smażę zawsze na oleju sprayu. Także co? Ja robię sobie posiłek potreningowy, pokażę, jak on wygląda i łapiemy się już w drodze na siłownię. Dobra, mamy gotowy posiłek przedtreningowy i prezentuje się to tak. Mamy tutaj 75 gramów banana, 15 masła orzechowego, przepraszam, migdałowego. Tutaj mamy 100 gramów ryżu jaśminowego, 200 gramów piersi z indyka i 15 masła migdałowego, czyli łącznie mamy 30 masła orzechowego. Makro na ten posiłek to jest 50 białka, 20 tłuszczu i 100 węglowodanów. Posiłek pierwszy wyglądał tak samo, jedynie masło orzechowe, nie było masła orzechowego, tylko było 10 ml oliwy z oliwek i makro na pierwszy posiłek to 50 białka, 10 tłuszczów i 100 węglowodanów. Także co? Ja jem, robię intra-workout shake, do tego zbieramy się na siłownię i łapiemy się już na miejscu.
Give it to me like.
I love you.
Give it to me like.
Wróciliśmy z treningu, robimy sobie szejka potreningowego i będzie to 50 gramów białka, czyli około 60 gramów prochu. Robimy to, idziemy na spacerek z psem i będziemy robić posiłek potreningowy jakieś 30-40 minut po szejku. Także łapiemy się przy następnym posiłku. Pamiętajcie, że z kodem LULEWICZ na SFD macie 10% zniżki, także korzystajcie. Dobra, jesteśmy jakieś 40 minut po szejku i robimy posiłek potreningowy. I u mnie to będzie standardowo, czyli coś, co leci praktycznie codziennie. I jest to kleik ryżowy 80 gram. Do tego płatki śniadaniowe 120. Do tego jakieś maliny, borówki albo jagody do wyboru 80. I osobno jemy 220 gramów dorsza. I makro na ten posiłek to jest 50 gramów białka, praktycznie zero tłuszczy, tam jest około, jeśli wliczymy to w aplikację, to około 5-6 gram i 170 węglowodanów. Także co, ja robię to i pokażę Wam, jak już to wygląda finalnie, choć wielkiej magii tutaj nie ma. Dobra, widzimy się zaraz. No i czas na posiłek numer 4. Będzie to kolejny posiłek z wyższymi węglami, a mianowicie będzie to 60 białka, 10 tłuszczu i 140 węglowodanów, a będzie to 180 gramów piersi z kurczaka, 150 ryżu jaśminowego, czyli półtorej paczki, 200 pieczarek, 250 pasaty. Robię, pokazuję gotowy produkt i widzimy się już przy ostatnim posiłku.
Wystawowy plecak.
Gdzie? Dobra, przyszedł czas na ostatni posiłek, kolacja. Jest 23:30 i robimy na kolację kleik, 60 gramów kleiku, do tego 15 masła migdałowego, 20 gramów Whey Ultra od All Nutrition. Z kodem LULEWICZ macie 10% zniżki, także zapraszam do korzystania. 180 gramów tostu pełnoziarnistego, 50 gramów szynki i 60 gramów mozzarelli. Z tego sobie zrobimy tosty, z tego kleik. Makro Wam całościowy podam na sam koniec, a ja kończę, już nie ma co pokazywać. Ewentualnie przegram, jak to wygląda na koniec. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Dajcie znać, jak Wam się podobało i co chcielibyście zobaczyć następnego. Na razie, hej!